Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale, który będzie dotyczył theHunter Call of the Wild. Moi drodzy, zastanawiałem się też, jak nazwać ten materiał, czy jakiś poradnik, czy coś w tym stylu i postanowiłem, że ten materiał będzie się nazywał omówieniem. A właśnie, czego dotyczy to omówienie? Bardzo dużo dostaję komentarzy pod filmami i pod transmisjami z The Huntera, z jakiego dodatku pochodzi na przykład Ekers, z jakiego Magnum Frontier, czy też chudzik, ewentualnie jakaś strzelba, czy też łuk. I postanowiłem, że zrobię taki materiał, w którym ładnie wszystko omówię, gdzie znajduje się wyposażenie, które Was interesuje. Ja wiem o tym, że są gracze, którzy doskonale wiedzą, gdzie można znaleźć chudzika, gdzie można znaleźć Ekersa. Trzeba też pamiętać o tym, że są nowi gracze, którzy dopiero zaczynają przygodę z The Hunterem, więc im jest na pewno trudno, bo oni też by chcieli mieć pewnie jak najlepsze wyposażenie, bo najlepszym wyposażeniem się przecież poluje, bo wiadomo, że nie pójdziemy z rangerem na bawoły afrykańskie czy bizony, bo to po prostu nie ma sensu i takie zwierzęta by nas po prostu wyśmiały. No więc moi drodzy, ja was zapraszam bardzo serdecznie na ten materiał. Mam nadzieję, że ten materiał będzie wam się podobał. Ja już mam tutaj wszystko przygotowane. Jest praktycznie Steam odpalony. Od razu chcę was przeprosić za mój angielski. Nie wiem, jak to się mówi. Weapon Pack, niech będzie. Będę też starał się mówić w skrócie WP1, WP2 czy też WP3. Dobra, moi drodzy, przechodzimy sobie do najważniejszego, czyli meritum tego omówienia i mamy Weapon Pack 1 14,49. Nie jest to jakaś mega duża kwota. Było troszeczkę taniej, ale to kilka dni temu, ale już się skończyła promocja. Mamy tutaj pierwszy WP1, który wyszedł bodajże 12 kwietnia 2018 roku, czyli można powiedzieć jakiś tam rok po premierze. Otwórzmy sobie i zobaczmy, co to DLC zawiera ciekawego. Musimy oczywiście zjechać na sam dół. Dobra, moi drodzy, mamy. I co mamy w tym DLC? Strażnicy koni Doc Allena właśnie otrzymali dostawę broni całkiem nowego typu. Sztucer półautomatyczny Virant 22LR, kuszę Crosspoint CB165, no i ten łuk klasyczny Howie. Dobra. I to właśnie zawiera WP1. Tu mamy dwa warianty kolorystyczne, jeśli chodzi o Viranta, czyli ten sztucer służy do polowania na najmniejsze zwierzaki, takie jak króliki, czy też kaczki, czy może nawet gęsi indyki. Do tego on jest stworzony. I mamy, moi drodzy, dwa warianty tego sztucera, ale jedziemy na dół. Tu mamy też pasujące celowniki do tego sztucera, czyli wiadomo, 24, 42 i 50. I tu mamy właśnie te warianty, o których mówiłem. Są dwa. Jest tutaj Klasika i Express. I mamy tutaj, moi drodzy, zabójczą kuszę CB165 czterema, jak się nie mylę, wariantami kolorystycznymi. I oczywiście dodali też lunetę do kuszy Hawken.
I tak jak mówiłem, klasyczna, arktyczna, mroczna, gwiazda i strażnik. Tyle mamy wariantów kolorystycznych. No i łuk klasyczny Howie. I tutaj mamy trzy warianty kolorystyczne, nie, cztery warianty kolorystyczne, czyli mamy Dragon Moonlight, Nike Sin i domyślna. Tylko wiecie co, chyba ja się pomyliłem, bo tutaj jeśli chodzi o kuszę Crosspoint, to są, poczekajcie, klasyczna, arktyczna, mroczna, no nie, to też mamy tutaj cztery warianty kolorystyczne i cztery warianty kolorystyczne łuku Howie. Dobra. I teraz, moi drodzy, sprawdźmy sobie WP1. Co mogę jeszcze dodać? Na pewno znacie Koni, Doka i Alenę. <laughs> Koni jest to strażniczka w Hirschfelden, Doc jest to strażnik w krainie jezior w Layton, natomiast doktor Alenę Hasafowną doskonale pamiętacie z rezerwatu Nedved Taiga. Dobra, moi drodzy, to właśnie zawiera WP1, teraz sobie przejdźmy do WP2. Musimy się cofnąć i znowu tutaj otworzyć wszystkie moje DLC. Dobra, moi drodzy lofciarze, przechodzimy WP2. 14,49, taka sama cena jak WP1, 28 luty 2019, czyli moi drodzy 2 lata po premierze. Sprawdźmy, co zawiera ten dodatek. Jedziemy standardowo na sam dół. Dobrze. Nasi strażnicy leśni właśnie otrzymali nową dostawę broni, nie mogą się doczekać, kiedy przedstawią wam, jak można w idealny sposób połączyć współczesną finezję z dawną niezawodnością. Moi drodzy, mamy tutaj według mnie najlepszy weapon pack, który początkujący gracze powinni sobie kupić. Tak jak mówię, 14,49 to nie jest jakaś mega duża kwota, a naprawdę można się wyposażyć w fajną broń do polowania. Drilling Greg, bardzo często używałem tej strzelby sztucera, bardzo silna, bardzo solidna. Tutaj mamy oczywiście do tego sztucera, do tej strzelby sztucera lunetkę Drilling Falcon. Ona chyba też pasuje też do innych strzelb. I tu mamy wersje kolorystyczne, czyli klasyczne, ekskluzywna i włókno węglowe. Dobra, no i Solokin. Słuchajcie, jak czytałem komentarze, jeśli chodzi o WP2, to jest naprawdę świetna i piękna broń, jeśli chodzi o polowania. Zresztą sami możecie sobie zobaczyć, jak polowałem ostatnio na szlachcicę, no to używałem tego sztucera głównie do polowania na sarny. Naprawdę, dla początkujących graczy Solokin MN 1890 jest po prostu super. Też tam możemy przejść do komentarzy, ale to sobie sami zobaczycie, no jest po prostu świetny. I tutaj mamy trzy warianty kolorystyczne, czyli linia montażowa, linia frontu, linia obrony. No i tutaj mamy Magnifico, czyli rewolwer. On jest chyba też w trzech wariantach kolorystycznych.
No jeśli chodzi tutaj o ten rewolwer, no to on jest głównie bardzo dobry do polowania na małą i średnią zwierzynę. I mamy tutaj, moi drodzy, trzy warianty kolorystyczne, tak? Polerowana stal, Muertos oraz matowa czarna. Tak właśnie to wygląda. Wiecie co, przejdźmy sobie. Komentarze. Kapitan Schreiner. Kupiłem dodatek dla Mosina. Chodzi o ten właśnie Solokin. Mosina. Karabin pięknie oddany. Ciężko coś więcej napisać po kilku bitych jelonkach. Dokładność 64 i tak dalej. Wszyscy są właśnie zadowoleni z tego Mosina. Nie będę się rozpisywał. Mosin jest po prostu kozak. Właśnie o tym mówiłem. Teraz, moi drodzy, jak najszybciej przejdźmy sobie do WP3. WP3 zaraz sobie znajdziemy. Muszę tutaj znowu otworzyć. I moi drodzy, Weapon Pack 3. Gdzie on tutaj się gdzieś schował? Mam. Oczywiście WP3 też kosztuje 14,49. Wyszedł w 2019 roku, 1 sierpnia i zobaczmy, co wchodzi w skład tego płatnego dodatku. Musimy oczywiście rozwinąć tutaj wszystko i zobaczcie, mamy tutaj Vasquez Cyklon, czyli potocznie wiatrówkę. Rzadko używałem, jakoś nie mam przekonania do tego sztucera. Jest to sztucer, którego chyba najrzadziej używałem, ale zdarzyło mi się polować na bizony, <laughs> także nie polecam, ale może znajdą się osoby, które zainteresują się tą wiatrówką. Cichy i precyzyjny, to prawda, jest cichy, tak samo jak łuk. No i moi drodzy, to co dzisiaj używałem, sztucer powtarzalny Ekers. Moi drodzy, jest w WP3. Tutaj możecie sobie go zakupić. Są bodajże trzy warianty kolorystyczne. Mamy kaliber 30 na 6 i zobaczcie, trzy warianty, tak jak mówiłem, Prestige, Elegance oraz Eminence. No i moi drodzy, łaskotacz dzików, czyli pistolet samopowtarzalny Anderson. On też jest bardzo fajny. Oczywiście nie do łaskotania dzików, to jest żart, ale pamiętacie na pewno odcinek Cuatro Colinas, jak łaskotałem dziki, chociaż nie pamiętam, czy to było w Cuatro Colinas, może to było w Afryce. Nie wiem, ale w każdym bądź razie możecie go sobie używać do polowania na przykład na indyki albo jakieś małe ptaszki. Woodsman, Marksman oraz Defender. Takie mamy trzy warianty kolorystyczne. I teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do jeszcze jednego dodatku, który nie nazywa się WP, czyli Weapon Pack, tylko Smoking Barrels Weapon Pack. No i moi drodzy, od razu tu mówię, że tu chodzi o chudzika. Zaraz wam pokażę. Dobra, rozwiniemy sobie. Tutaj mamy, strażnicy rezerwatu otrzymali nową dostawę najwyższej jakości broni myśliwskiej, zawierającej takie bronie jak karabin kapiszonowy chudzik, z wojny secesyjnej. <laughs> M1 Iwaniec, mamy tą tutaj drugą wojnę światową, Miller Model 1891, czyli tak zwany pastuszek, czyli trzystrzałowa strzelba, który zamek jest pod spodem, ładujemy ją u góry. Ja bardzo dużo razy używałem właśnie Miller Model. Tam jest zastępca szeryfa chyba i pastuszek, już dokładnie nie pamiętam, wiem, że tu jest błąd w tłumaczeniu, ale dobra, zobaczmy, tu mamy tego chudzika, jest on bardzo skuteczny, tylko pociski troszeczkę wolno lecą, więc najlepiej jak zwierzak stoi bez ruchu. Ma świetny zasięg, długo się przeładowuje, bo to jest, wiecie, odprzodowy sztucer. I tu mamy trzy warianty kolorystyczne, czyli mamy ziemisty, księżycowy i słoneczny. No i M1 Iwaniec, bardzo ciekawa historia tego sztucera, czyli M1 Garand. Ja pamiętam, jak ten sztucer wyszedł, Jezu, jak on kopał. W końcu po jakimś tam czasie obniżyli znacznie jego odrzut, bo jak się wystrzeliło, to można było sobie nos złamać albo te zęby jedynki, także trzeba było uważać, jeśli się strzelało z tego sztucera, ale bardzo skuteczny, bardzo skuteczny. Pamiętam, że właśnie dzięki M1 Iwaniecu polowałem diament łosia. Dobra, trzy warianty kolorystyczne, czyli weteran, rezerwy i kolekcjonerski. Tak wygląda M1 Garand. Tutaj mamy Miller Model, czyli, tak jak mówiłem, trzystrzałowa strzelba. I mamy tutaj, moi drodzy, trzy warianty, czyli rancherski, zastępcy szeryfa i szeryfa. Tu jest jakiś błąd w każdym bądź razie. No i moi drodzy, i to jest wszystko, jeśli chodzi o nasze wyposażenie. A jeszcze jedna ważna rzecz, taka podstawowa. Jeżeli kupujecie DLC za te 14,49, to pamiętajcie o tym, że w sklepie już w grze nie płacicie za te sztucery nic. Nie płacicie za te sztucery nic, tylko je sobie po prostu odblokujecie i macie je za darmo. Natomiast wiadomo, że za amunicję płacicie. Natomiast jeżeli chodzi o sztucery, czy też strzelby, które są dodane wraz z danym rezerwatem, no to niestety trzeba wtedy zapłacić za sztucer. Są wyjątki, bo na przykład w Te Awaroa po jakimś czasie, jeżeli wykonamy wszystkie misje u naszej przyjaciółki, pani strażniczki, już nie pamiętam imienia, no to otrzymujemy od niej w nagrodę sztucer Sporter. No chyba że ktoś jest mega bogaty, to może sobie od razu kupić Sportera i od razu go używać. Natomiast jeżeli chodzi o Magnum Frontier, tylko ja się mogę pomylić, ale mi się wydaje, że Magnum Frontier był wraz z rezerwatem Yukon Valley, czyli Dolina Yukonu, no to tak samo za ten sztucer trzeba będzie zapłacić, żeby go używać, tylko tutaj akurat nie dostaniemy go za darmo, wykonując misję. Natomiast Cuatro Colinas, już nie pamiętam nazwy sztucera, można otrzymać dość fajny sztucer, on jest koloru szarego, ale wybaczcie mi, zapomniałem nazwy. I jeżeli będziemy wykonywać u burmistrza tę misję, to dostaniemy taki wariant kolorystyczny specjalny. Pamiętam, jak sobie kupiłem rezerwat Burhonga Savanna, to wiedziałem, że tam będzie King.
Jeju, jak ja długo zbierałem na tego Kinga, a już mnie nie stać było na amunicję. Byłem mega zniesmaczony i powiem wam szczerze, nie cierpię tego sztucera. Dobrze wiecie, już lepiej sobie wziąć według mnie ten Magnum Frontier, czy nawet Ranger Master i używać tego sztucera. Jakoś nie mogę się przekonać do Kinga. Moi drodzy, i to będzie wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że troszeczkę wam pomogłem. Mam nadzieję, że ten odcineczek wam się spodobał, to omówienie. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Ja się z wami żegnam, więcej czasu wam nie zabieram. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, pa, hej.